Cześć wszystkim, 154 odcinek GNM Plus i razem ze mną jest i także Mateusz Widut przed mikrofonem.
Mateusz Zdanowicz.
Sorry, ale w tamtym tygodniu nie było podcastu, ponieważ bo jego nie było, chłopaków nie było, audycja była z puszki, więc w ogóle nie miałem totalnie z kim nagrać.
Bo mnie nie było. Tak jest.
Samego mnie chyba nie chcielibyście słuchać, więc postanowiłem, że dziś dopiero porozmawiamy. 154 odcinek, tak jak mówiłem, no i pytanie, w co ostatnio grałeś?
Grałem trochę w... Zapomniałem na audycji powiedzieć. Grałem trochę w Codename Steam na 3DS-a. To jest strategia turowa, bardzo specyficzna gra jak na 3DS-a, bo nie ma tam podobnych tytułów. To jest strategia turowa w stylu tego nowego XCOMa, Enemy Unknown, który wyszedł już jakiś czas temu. Przy czym różnica jest taka, że postaciami kierujemy za pomocą gałki, tak jakby w grach takich typowych TPP shooterach i tak też strzelamy. To jest ogólnie bardzo fajnie jest rozwiązane, bo mamy podzieloną na kwadraty mapkę po prostu i poruszając się po tych kwadratach zużywamy konkretną ilość punktów, jakby to się nazywa para, punkty ruchu tak naprawdę. No i możemy właśnie w turach musimy pokonywać kolejnych kosmitów, przebijać się przez kolejne plansze. Mamy zespół maksymalnie trzech wojowników bardzo zróżnicowanych. Ogólnie stylistyka jest taka steampunkowa, bo to jest historia o tym, że kosmici atakują Londyn i tam mamy taki zespół dowodzony przez Abrahama Lincolna, właśnie żołnierzy, których cały ekwipunek jest napędzany parą. Więc bardzo fajna taka stylistyka komiksowo-bajkowa, ale wygląda to bardzo fajnie w praniu. No ale i wciągająca jest rozgrywka i przyjemna całkiem historia, zaskakująca nawet. Więc bardzo interesujący tytuł na 3DS-a, możecie się zainteresować, ale za mało jeszcze grałem, żeby wydawać jakąś bardziej ostateczną opinię. Trochę mnie denerwuje to, że nie ma minimapy na przykład.
Mhm.
I żeby się, nie możemy się rozglądać tak naprawdę, gdzie są wrogowie za bardzo, tylko musimy podchodzić i no, po prostu patrzeć się, wiesz, tak normalnie jakby swoim żołnierzem, gdzie są przeciwnicy, to jest taki trochę minus. No ale poza tym jest bardzo przyjemny.
Jeśli o mnie chodzi, to w sumie prócz Wiedźmina 3 to tylko grałem w jedną bardzo ciekawą grę na telefony, na Windows Phone, ponieważ posiadam taki system, więc tam niewiele jest rzeczy, a jak się pojawiają, to też są w średniej jakości, ale Age of Civilization i ta gra naprawdę mnie wciągnęła. To jest tak, jakbyś wyciągnął z Total War'a samą tą kwestię strategiczną, bez bitew. I pozostawił samo to i możesz tak rozgrywać. No, głównie to polega na tym, że budujesz w danym regionie armię Tu masz państwo, zaczynasz tam.
Okej. A w jakim jest okresie historycznym?
Możesz sobie wybierać, ale głównie to jest... Znaczy to nawet powiem ci, że chyba tam nie ma okresu, tylko możesz sobie regulować, ile państw może być, czy to jest jakby już późniejszy okres albo wcześniejszy.
Aha, okej.
To polega tylko na liczbach jednostek, ile masz tam armii. To nie jest ważne, czy to są czołgi, czy coś tam. Tam nie ma o tym w ogóle nic napisane. Masz tylko pieniądze, armię i drzewko dyplomacji. I bardzo fajnie wciąga. Na początku mocno przegrywałem, teraz się wciągnąłem i już na normalnym free to play, ale free to play jest ograniczony jedynie do Europy.
Zakładam, że free to play.
Jeśli chcesz mieć cały świat, a także są też inne mapy, Kepler, coś tam, coś tam, czyli tej takiej planety podobnej do Ziemia i tam ktoś, właśnie ten twórca zrobił. Akurat chyba jeden z Polaków zrobił tą grę, Adam jakiś, no nie jestem pewien, no aż takich szczegółów to nie zapamiętałem, ale za chyba bodaj 6,50 możesz kupić pełną wersję i naprawdę wciąga, więc
A mikropłatności jakieś masz też? Czy tylko na tym polega free to play, że no to fajna rzecz.
nie, tylko na tym.
Na pewno pewnie też jest na Androidzie, domyślam się, że nie jest to ekskluzyw.
Nie wiem, wiesz co?
No zobaczymy.
Warto sprawdzić, bo gra naprawdę wciąga. Gdy wykład nudniejszy, to <laughs> łapię za telefon i sobie pogram. No ale może już przejdźmy do Wiedźmina, tak?
Wiedźmin. Tak jest.
Masz jakieś informacje, czy ja mam mówić po prostu o tym, jak się grało?
Moglibyśmy mówić o tych wszystkich tam, ile klatek na sekundę i te wszystkie patche i tak dalej.
Znaczy, powiedzmy tak, to jest dosyć podobna sytuacja do Assassin's Creed Unity, jeśli chodzi o moją osobę. Mnie straszyli strasznie Asasynem, że będą takie spadki animacji w ogóle. Okej, grałem już po tych wszystkich patchach, no i faktycznie były, ale jakby mnie to nigdy jakoś nad wyraz nie przeszkadzało, zawsze sobie przypominałem czasy, kiedy grałem na komputerze i to było coś normalnego. I faktycznie w Wiedźminie też są spadki.
Na PS4 zaznaczmy.
Tak, na PS4, na Xboxie One też, tylko że kwestia jest taka, że CD Projekt Red pomyślało sobie, że na PlayStation 4 zablokuje ilość klatek na 30. Ale co się dzieje, kiedy konsola nie domaga? Spada ta ilość klatek. Jeśli spada na 1-2 FPS, nic się nie dzieje, ale jak spadnie niżej, to automatycznie jest blokowane na 20 FPS-ów. Więc masz nagle tak jakby gra zwolniła diametralnie przez sekundę.
Okej, dziwne.
I to wygląda, jakby było taki masakryczny spadek. Wydaje mi się, jeśli takie samo jak na przykład na Xboxie One liczba klatek na sekundę była w ogóle nie zablokowana, bo tam jest około 30 do 40, czasem spada poniżej 30.
Jeśli tak by było, to nikt by tak bardzo nie odczuwał. Głównie to się pojawia...
A może właśnie inaczej, bo jeżeli masz odblokowaną liczbę klatek, to może bardziej zauważasz te drobniejsze spadki poniżej 30 wtedy. Nie wiadomo już.
No też, ale to jest... Chodzi o to, że tutaj masz nagle taki spadek i to dziwnie wygląda strasznie. To się chyba też jakoś specjalnie nazywa stutter, coś takiego. Ale już nie wgłębiajmy się w technikalia. Głównie takie sceny, kiedy spada ta liczba klatek na sekundę, to gdy wchodzimy do jakiegoś miasta, gdy wjeżdżamy do jakiegoś grodu, gdy na przykład była też taka misja, że coś się paliło, na przykład jakieś chaty, czy jakaś stajnia koni, to wtedy też faktycznie na początku jest spadek klatek na sekundę. No i jest też taka sprawa, gdy mamy cutscenkę, przerywnik filmikowy, dwie postacie rozmawiają i nagle w tym przerywniku filmowym mamy przesunięcie do innej postaci, która stoi dalej i do niej jakby przelatuje kamera. To wtedy mamy taki drobny freeze rozmazany, który trwa pół sekundy. I tak jakby coś się zapisywało, ładowało i nagle dalej normalnie trwa gra. I podobno wcześniej przed tym patchem, który trzeba zainstalować na samym początku, jeśli ktoś nie zainstalował, to było tak, że nie było tej przerwy, tylko po prostu tekstury się doczytywały i to mogło słabo wyglądać, więc albo tak, albo tak. Tak źle i tak źle, wydaje mi się. Musieliby jeszcze troszeczkę popracować nad optymalizacją, bo Wiedźmin nie wygląda tak jakoś mega super ładnie na tym PlayStation 4.
No nie, na konsolach nie wygląda. Znaczy, moim zdaniem to cały czas jest fajnie, szczególnie krajobrazy.
Znaczy to jest fajnie, to nie jest, faktycznie to nie jest ten poziom, który był prezentowany na pokazach. Ale to też wydaje mi się od specyfiki, bo tam dużo grają światła. Na przykład najgorzej ta gra wygląda o poranku i w południe, ale po południu i w nocy to po prostu coś niesamowitego. Gdy są zmienne warunki pogodowe, gdy pada deszcz, to też ta gra wygląda świetnie. No i jest ogólnie poziom detali i tego świata przytłacza aż pewnymi momentami.
No. A propos pogody, to właśnie jak składałem wideorecenzję, to bardzo mi się podoba burza, jak jest zaprezentowana w grze. W grze żadnej chyba tak nie było, że widzisz z daleka burzę, jak się zaczyna tam gdzieś w oddali, widzisz chmury i nadbłyski, zanim jeszcze zacznie padać deszcz i wiać mocno. To fajnie zrobili te efekty właśnie pogodowe, wszystkie zmieniające się dynamicznie. Ale sama rozgrywka, pierwsze wrażenia, bo wiadomo, ile godzin tak mniej więcej już za tobą?
Na pewno powyżej 10, nie wiem, okolice 12-13. Akurat no, teraz się sesja zbliża, więc miałem troszeczkę mniej czasu, ale
Niestety.
Maksymalnie próbowałem wykorzystać swój czas. Nawet w pewnych momentach jechałem, wracałem z uczelni, grałem 2 godziny i wracałem znowu na uczelnię tylko po to, żeby zagrać. Byłem aż tak zdesperowany. Jeśli chodzi o rozgrywkę, no to jest coś innego. Z początku wydaje się dużo trudniejsze. Jest też ciekawa rzecz, że z eliksirami dosyć dziwna, że tak jakby tworzysz eliksir i później już go nie wytwarzasz. W sensie tak.
Tylko ci się auto uzupełnia, o ile masz składniki bodajże, tak? Tak to działa. I butelki.
Właśnie nie, nawet nie. Wystarczy medytacja. I nie musisz mieć składników, co jest właśnie dosyć...
Wydaje mi się, że to zależy od poziomu, że na którymś tam wyższym musisz mieć w plecaku odpowiednie tam butelki czy alkohol.
Bo na przykład do jaskółki potrzebny jest mózg topielca, z czego to pamiętam. I ja na początku nie miałem i próbowałem wytworzyć, ale jakby wytworzyłem raz to i nic się nie zmieniło. Nadal miałem 0 na 0. Wziąłem medytację, już nie miałem tego mózgu topielca i nagle mi się odnowiła całość, więc warto, nie wiem, szukać nawet w niektórych misjach, które są w miarę zamknięte i są walki, warto na przykład w pewnym momencie nacisnąć szybko i sprawdzić, czy medytacja jest dozwolona i się przespać te, czy tam przemedytować 2 godzinki.
Nie sądzę, że w trakcie walki jest medytacja.
Da się. Przed jedną walką z golemem, zanim się zaczęła cutscenka, dosłownie 2 sekundy przed, nacisnąłem.
Okej.
Nie przeszedłem dalej i skrypt się nie włączył. Nacisnąłem, bo nie miałem, ginąłem ze 4 razy, bo nie miałem w ogóle żadnego eliksiru i się tak chwilę cofnąłem i zrobiłem medytację i udało mi się go pokonać, więc to jest ciekawe rozwiązanie. Czy dobre, czy złe, no nie wiem.
Ja poziom trudności ogólnie pozytywnie, bo z tego co ja pamiętam.
Jest ciężko, no, w niektóre tereny po prostu warto się na początku w ogóle nie wybierać, bo nie da rady, żebyś pokonał.
No tak, ale wiesz, mi chodzi na to no taka normalna walka na początku przygody, nie? Bo pamiętam, że jak grałem właśnie tam w Warszawie, to jak jechaliśmy za Vesemirem, po tej pierwszej cutscence, po tej retrospekcji, to tam zboczyłem, zszedłem na brzeg rzeki i utopce mnie pokonały od razu, trzema ciosami bodajże, a to był normalny poziom trudności. Więc to jest fajne w tej grze, że trochę jak w Soulsach, że musisz obserwować ruchy naprawdę i dostosowywać jakby swoje ataki do ruchów przeciwnika, więc nie ma tak jak na przykład było w Inkwizycji, że
I jest nadal tak. Ja mam nadal problem taki, że zapominam na przykład blokować, zapominam uciekać od tych ciosów, jakoś planować taktycznie, tylko zawsze na chama bić szybki, szybki, wolny, znaki trzeba pamiętać.
no i trzeba dostosować znaki też.
Warto też na przykład inwestować, patrzeć, na jakie oleje są nasi przeciwnicy wrażliwi, bo na przykład jeśli dobrze dobierzemy olej, to praktycznie 2 ciosy i jest po przeciwniku.
A warto eksplorować świat? Znajduje się różne rzeczy, bo z tego co oglądałem filmiki różne, to warto. To całkiem fajne rzeczy się znajduje.
Warto, warto. Nawet dosyć przypadkiem, nie wiem, przyjeżdżałem przez jakiś skrawek mostu, bo właśnie poszukiwałem tych topielców I nagle zadzwonił mi wiedźmiński medalion i okazało się, że gdzieś tam była butelka, w której był klucz, wyciągnąłem klucz, a zobaczyłem dalej była skrzynia, ze skrzyni wyciągnąłem no po prostu takie jakieś magiczne rzeczy, które sprzedałem za dużo kasy, więc się opłaca. Często też nasze bronie na przykład ulegają uszkodzeniu, trzeba naprawiać, bo jeśli nie naprawimy, to obrażenia nie są tak wielkie. Tak?
Ale może się zupełnie zniszczyć? Chyba nie.
Chyba nie, ale to po prostu jest pokazane, ile tam procent jest mniej tych obrażeń.
Oby.
No chyba jeśli zejdzie do 100, nie wiem, czy tak jest, czy tak można, nie próbowałem, to może wtedy nic nie zadaje taka broń. Czy się rozpada, tego nie wiem.
Czyli pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Mówiłeś na audycji, że ogrom świata poraża.
Bardzo, tak.
Co się nie dziwię, szczerze mówiąc.
Tak. No bo zaczynaliśmy grę właśnie ze Simirem pod jakimś drzewem wisielców. Później przez 10 godzin gry gdzieś tam byłem i okazało się, że za tym drzewem wisielców jakieś pół kilometra dalej jest Oxenfurt. Jak chciałem sobie przebiec koniem kawałek, to przez jakieś 3 kilometry, to tak naprawdę jakbym serio koniem chciał przejechać te 3 kilometry, się tak zmęczyłem.
Okej.
Jeszcze w pewnym momencie wziąłem łódkę, ale łódką jeszcze wolniej to mi się udawało, więc w końcu podszedłem do tego znaku, bo tylko przy znakach drogowych można użyć szybkiej podróży. Przeniosłem się pod te drzewo wisielców i dopiero stamtąd sobie pojechałem koniem. Bo oczywiście trzeba najpierw wyeksplorować, znaleźć ten znak, żeby móc się do niego później przenieść.
Się do niego przenieść, tak jest.
Więc świat jest naprawdę ogromny i praktycznie w każdym skrawku tego świata coś się dzieje, coś można znaleźć. Albo jest jakieś zadanie, jakiś artefakt, albo znak zapytania, czyli ciekawe miejsce na mapie. Można jakieś naprawdę niesamowite rzeczy znaleźć. Więc warto, warto.
Zazdroszczę. Ja zacznę grać, mam nadzieję, w ten weekend, więc zobaczymy. Będę grał tak powoli, że...
Pożeracz czasu, wydaje mi się, że niesamowity. I to tak, wiesz, tak przytłacza, bo jak siadasz do takiej gry i widzisz, że no, nawet wjeżdżasz do najgłupszej wioski, masz na tablicy ogłoszeń 6 jakichś zleceń, to myślisz, Boże, przecież jak to zacznę robić, to minie ze 4 godziny, jak skończę to wszystko.
A te zlecenia z tablic też są fajnie zrobione. To nie jest zawsze tak, że po prostu zbierasz ogłoszenie i masz quest, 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 quest. Czasem po prostu masz informację, nie? Że musisz gdzieś pójść.
Tak. I często też nawet nie jest to jakby jakieś zadanie, tylko
Takie... Tak, to nie jest czasem oczywiste, to jest fajna rzecz.
jakieś ogłoszenie na przykład, że sprzedam to i to i to w ogóle nie ma z niczym nic wspólnego. No, ale jest ciekawe.
Cieszę się, że nie muszę grać w żadnym celu recenzenta.
No, to jest...
Będę po prostu powolutku sobie odkrywał do końca roku.
Tak. Więc chyba to wszystko, jeśli chodzi o temat wiedźmiński.
Tak, recenzujecie, będziesz recenzował za tydzień na audycji.
Już za tydzień. Tak. Więc słuchajcie Tam wystawimy ocenę, ale już wydaje mi się, że będzie na pewno wysoka. Chociaż do perfekcji jeszcze troszeczkę brakuje. No, a więc teraz przechodzimy do następnego tematu i tematu związanego z...
Temat związany z Ubisoftem. Dziś Ubisoftowy odcinek.
Tak.
Ubisoft ujawnił w końcu nowego Asasyna. Myśleliśmy na początku, że będzie się nazywać Assassin's Creed Victory, okazuje się, że będzie nazywał się Assassin's Creed Syndicate. Ale jakby wszystkie plotki się potwierdziły, to znaczy, że mamy akcję, znaczy to nie były plotki, bo już widzieliśmy screeny tak naprawdę i tak jest.
W Londynie.
Akcja w Londynie w roku 1868 bodajże i mamy Londyn podzielony na 7 dzielnic, które będziemy odblokowywać po kolei, czyli takie standard, aż to mnie trochę tak, nie powiem, że zasmuciło, ale trochę rozczarowało, że to jest cały czas to samo Ubisoftowa formuła, wiesz, odblokowywania dzielnic po kolei, będziemy się na pewno wspinać, odblokowywać kolejne te fragmenty miasta po to, żeby dojść w końcu do finału. No ale nic, w każdym razie dużą nowością jest to, że będzie dwóch bohaterów, chociaż będzie Jacob Frye i jego siostra Evie Frye i będziemy grać także kobietą, więc Ubisoft już jakby nauczyło się robić, wydało więcej pieniędzy, zatrudniło masę ludzi, żeby zrobić model grywalnej postaci kobiecej, przy czym będziemy nią grać tylko w wybranych misjach, trochę pewnie tak jak z Ciri w Wiedźminie zakładam, tak to będzie wyglądało.
Mhm.
No ale całkiem fajna rzecz, że będzie jakoś takie rozdwojenie tych bohaterów, bo szczerze mówiąc, bo ujawniono też gameplay już pierwszy, 12 minut bodajże, i trailery też, i ten bohater jakoś tak średnio mi przypadł do gustu, no ale zobaczymy, trudno oceniać.
No, ogólnie ciekawe zaprezentowanie w ogóle gry Assassin's Creed, bo
Tak, to naprawdę pre-alpha była i to było widać.
tak, i nie ma takiego jakby, no nie widać tutaj żadnego fejka w ten sposób, że zawsze jakiś CGI na początek.
I
No na początku Assassin's Creed Unity to było CGI o tym, że tam stał w tym pałacu, nie wiem, królewskim i gonią kogoś tam kogoś i później wpadają tam egzekucje i tak dalej. To było CGI piękne, no niesamowite to coś. A tutaj mamy po prostu zwykłą jakąś prealfę wersji. Nie mamy nic oszukanego, nie ma tutaj jakichś dorobionych animacji, nie ma tutaj, nawet nie pokusili się o to, żeby na przykład pokazać to w jakiejś niesamowitej rozdzielczości. Widać to, że to jest gra z konsoli, bo jest nawet tearing, nie wiem, czy właśnie Digital Foundry chyba jakby tam testowało, to, tak zauważyli to wszystko, jak właśnie czytałem u was na Eurogamerze, więc to ciekawa.
tak jest. Mhm. Tak, zauważyli. Mhm. I nawet momentami było widać błędy, tam ktoś się w ścianie zaciął i to jest moim zdaniem bardzo fajne, że Ubisoft zmienił podejście.
Tak.
Chociaż oczywiście gra graczom się nie dogodzi, już niektórzy mówili, że Boże, ile błędów, nie, co to jest w ogóle za gra. Więc się zdecydujcie, czy chcecie po prostu widzieć bullshoty, czy chcecie widzieć naprawdę prawdziwą pre-alfę.
Ale też dużą nowością, bo mamy no, ten 1860 któryś rok, więc będą tak, pojazdy, czyli no, powozy konne tak naprawdę.
Mamy pojazdy. Powozy, tak.
Ciekawe, czy będą też po prostu konie takie, że wierzchem będziesz mógł jechać. To by pasowało w sumie.
Mieliśmy w pierwszym Assassin's Creedzie.
No właśnie, byłoby dziwne nawet, gdyby tego nie było, ale w każdym razie są te powozy, karoce różne i strasznie dziwnie wygląda jazda, bo była scena pościgu w tym gameplayu i to wyglądało
I też jak w Assassin's Creedzie pierwszym. Też była taka scena.
tak, ale tam to wyglądało tak, jak ten koń się zderzał z jakimiś obiektami, to jak po prostu koń.
Jak GTA, no latarnia tam się przewracała i tak dalej.
Tak, po prostu koń jest z tytanu, niezniszczalny i może taranować inne powozy i ludzi. Wygląda to strasznie dziwnie. Ale no w sumie fajnie, że jest jakieś urozmaicenie w poruszaniu się i też a propos poruszania się, mam być niby ulepszony parkour, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale bohaterowie.
No mamy tą taką dodatkową linkę jakby.
Tak, jakby bohaterowie mają grappling hook Batmana po prostu, mogą wystrzelić, żeby się wspiąć szybko na dach, więc to jest ciekawe urozmaicenie i to też będzie wykorzystywane w walce na różne sposoby. I ogólnie a propos walki, to z racji też okresu historycznego nie będziemy mogli chodzić obwieszeni bronią po ulicach, więc walka będzie bardziej polegać na używaniu ukrytego ostrza, jakichś tam noży i tak dalej i przede wszystkim walka wręcz, też by widać, że trochę się inspirowali Batmanem.
I no taka dosyć komiksowa, jakiś w komiksową stronę tutaj poszli, bo tutaj jakieś podświetlenia przeciwników, w ogóle jakieś cios to takie taki efekt takiej czerwonej pięści, że to taki, to tak jak w Street Fighterze, że to taki cios mocarny.
No.
Dosyć dziwnie to i drętwo wyglądało i w ogóle ta gra, nie wiem, no ja rozumiem, że to pre-alpha, ale ona na pewno wygląda gorzej niż Unity. No rozumiem, że to jest jakby podyktowane tym, że tutaj będziemy mieli jeszcze większy świat, bo będziemy mieć jeszcze jakby no te powozy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie musiało być bardziej szczegółowe, a więc trzeba obniżyć jakby jakość grafiki, żeby te konsole to uciągnęły. No i też potwierdzili, że tylko na PlayStation 4 i Xbox One się pojawi ta gra.
No tak, ale tak jest. I 23 października ukaże się na konsolach, a na PC zapewne później, bo nie potwierdzili, że tego samego dnia, więc możemy się spodziewać, że ukaże się miesiąc później, jak zwykle. No i też potwierdzono, że nie będzie ani kooperacji, ani trybu sieciowego żadnego. Więc no nie wiem,
Też są takie komentarze, o cofają się coś.
mnie to nie rusza, bo w Unity mi się w ogóle ta kooperacja nie podobała, szczerze mówiąc. To były takie misje, że raz, że były średnio ciekawe, dwa, że wszyscy i tak robili, co chcieli, chyba że naprawdę grałeś ze znajomym i chciałeś się bawić w skradanie. I też jest system skradania trochę zmieniony, że wciskasz przycisk bodajże, żeby włączyć tryb skradania i wtedy bohater zakłada kaptur i ma trochę inne ciosy. No ale ogólnie pod względem progresu w misjach i tak dalej, to jest taki typowy, już widać, że to będzie po prostu typowy asasyn. Idziemy sobie ulicą, o, widzimy, że bije kogoś jakaś policja, to uratujmy go, to on się dołączy do naszego gangu i tak dalej, więc no Zobaczymy, jak będzie. W każdym razie mnie najbardziej interesuje, jak zwykle w Asasynach, okres historyczny i setting sam, w którym jest.
No, idą do przodu w sumie.
Tak jest.
Ciekawe, czy to za rok?
Zobaczymy. No, już wolałbym już widzieć samochody, szczerze mówiąc, niż takie pokraczne konie.
Pierwsza wojna światowa? No już blisko, no już praktycznie. Chociaż na przykład wydaje mi się, że rewolucja bolszewicka.
No też mogło to być ciekawe.
To jest, wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobne, bo jeszcze nie ma tutaj na tyle realnych tych, znaczy realnych, tych takich zaawansowanych rzeczy, żeby na przykład te konsole nie uciągnęły czy coś, że to mogłoby się udać, nie? Tam walka tej białej Rosji z czerwoną, no to by było ciekawe i wydaje mi się, że to może być możliwe. No ale
Zobaczymy, zobaczymy. Jestem zaciekawiony, ale nie powiem, że jestem zahypowany jakoś szczególnie.
ja jestem... No nie. Na pewno tym nie zahajpowali, ale zaciekawili i jestem ciekawy też, jak historycznie to będzie poprowadzone.
Chociaż jeszcze o jednym wspomnę. Właśnie z tego trailera wynikało tak, że ja nie wiem, czy my jesteśmy naprawdę w zakonie asasynów. Chyba to będzie trochę tak bardziej jak w Black Flagu, że to będzie po prostu jakiś koleś, który tam jakoś trochę jest powiązany tylko z asasynami. I nie wiem, czy... Mam nadzieję, że nie zabraknie takich misji jak w Unity. To była moja ulubiona część Unity, czyli te zlecenia, zabójstwa takie typowo asasyńskie. Mam nadzieję, że tego nie zabraknie w Syndicate.
Ja również. I teraz przejdziemy do ostatniego już trochę małego pytania, trochę małego tematu związanego z targami gier. Teraz już chyba trwa albo się zaczyna w tym tygodniu Digital Dragons w Krakowie właśnie. To trochę mniejsze, nawet nie powiedziałbym, że targi, ale spotkania z twórcami gier, branży i tak dalej, i tak dalej.
Tak, prelekcje, ciekawa rzecz.
Tak. No ale mamy też na przykład PGA, które jest chyba jedynymi takimi z prawdziwego zdarzenia targami gier.
Tak, w Polsce myślę PGA jest jedynym takim rozpoznawalnym, no może Pyrkon trochę zaczyna też wyrastać na taki bardziej, chociaż tam to jest taki okołogrowy, można powiedzieć.
Tak. Tak. Mhm. Ale teraz okazuje się, że dołączy do tego jeszcze jedna impreza. A, jeszcze są te wszystkie Techlandu imprezy we Wrocławiu, Hall of Games, takie różne dziwne rzeczy.
Nie powiedziałbym, że one są tak rozpoznawalne bardzo.
No nie są, ale coś takiego jest. Ale tutaj w Warszawie 23-25 października pojawi nam się bardzo ciekawa impreza Warsaw Games Week w hali Expo XXI wieku, czyli w tej hali, w której były finały World of Tanks, na których byliśmy no, niecały miesiąc temu. I co ciekawe, na tych targach będą prezentować się Sony, PlayStation Polska, Microsoft ze swoim Xboxem, Cenega ze wszystkimi dookoła tytułami, jakie wydaje,
No Cenega ma bardzo dużo tytułów, więc sporo tego będzie.
więc sporo tego będzie. No i Ubisoft oczywiście, więc robi się nam tutaj taki mały Gamescom z tych najważniejszych firm, które rzeczywiście rządzą tym rynkiem elektronicznym gier.
No tak, zawsze dodatkowa impreza tego typu to fajna rzecz, szczególnie kto jest organizatorem tak w ogóle, kto to robi? Jest tam gdzieś napisane?
To jest stowarzyszenie twórców elektronicznych materiałów, coś w tym stylu.
A, czyli nie żadni wydawcy, nic takiego. Nie, aha.
Nie, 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 nie.
No dobra, no i mówię, ciekawa rzecz, bardzo ciekawy jestem, jak to wyjdzie. No i też teraz trudno też powiedzieć, bo teraz jesteśmy przed E3, przed Gamescomem, a zakładam, że na takich targach byłyby prezentowane już gry, wiesz, które dopiero tam zostaną zapowiedziane. Może to by była na pewno fajna rzecz, bo ten październik 23, tak, 25, no to są już takie chwile, kiedy no Assassin już wtedy akurat wychodzi, nie?
Tak, 23, 25.
We wrześniu też w październiku wyjdzie sporo gier, więc miejmy nadzieję, że ten termin nie przeszkodzi jakby w prezentacji tytułów takich zupełnie, wiesz, tak jak naprawdę na targach możesz sobie zagrać tytuły, które wyjdą za pół roku na przykład.
No akurat to jest, no w sumie to jest jesień, czyli wtedy, kiedy te gry w większości wychodzą, więc...
No właśnie, ale mówię, pewnie będą jakieś zapowiedzi ze 3 może z Gamescomu i zobaczymy.
I no bilety to 30 zł dziennie. Plus jest jeszcze bilet VIP, 120 zł kosztuje na sam piątek i tam jest ilość ograniczona. Pewnie standardowo jak to na targach w piątek pojawi się biznes, prasa, no i ci, którzy wolą zapłacić więcej, żeby nie stać w kolejkach. Całość będzie trwała, nie, w piątek 12:20, sobota, niedziela 9:20. No i bardzo ciekawa rzecz, my wydaje mi się, że się pojawimy, bo dużo takich jakby inicjatyw nie mamy.
A czy są jakieś konkrety na przykład, czy tam będą tylko stoiska z grami po prostu, czy będą też na przykład jakieś prezentacje i tak dalej, bo to jest też ciekawe, czy po prostu, wiesz, przyjadą, rozstawią stoiska i będą stać z grami, czy też będą jakieś dodatkowe rzeczy, bo to jest chyba ważne na imprezach tego typu.
Wiesz co, na razie jeszcze informacji nie ma.
Pewnie nie ma szczegółów jeszcze.
No tak jak mówiłem, grupa Cenega, Xbox, PlayStation, Ubisoft i tylko tyle tutaj jest zapowiedziane. Nic więcej, nic więcej.
No ciekawe. W każdym razie ludzie, chyba organizatorzy zauważają właśnie coraz większą popularność takich imprez jak PGA, czy nawet Intel Extreme Masters, czy Pyrkonu i dobrze, że coraz więcej takich rzeczy się pojawia. Też to była dobra okazja może, żeby jakiś turniej zorganizować, ale to chyba takie bardziej będzie, no nie tylko pecetowe, ale też bardziej konsolowe, skoro Sony i Microsoft, to może raczej bez e-sportu się obejdzie. Może i dobrze, no musimy poczekać na szczegóły. Mówię, fajnie by było, gdyby były właśnie jakieś prelekcje, panele, coś też w tym stylu, oprócz samych tylko stoisk z konsolami i komputerami.
No tylko tutaj mamy napisane, że odwiedzający mogą się spodziewać licznych atrakcji i oczekiwać nieoczekiwanego i że wzorują się na Gamescomie i na E3.
Wow.
I właśnie wracając do tego inicjatora, to Stowarzyszenie Producentów i Dystrybutorów Oprogramowania Rozrywkowego SPIDOR w skrócie.
Brzmi fajnie. Okej.
Więc zobaczymy, czekamy na więcej informacji, a to był 154 odcinek GNM Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Zobaczymy, zobaczymy. Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się.